Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Istnieje wiele rodzajów olejów silnikowych i czasami nie jest łatwo wybrać ten właściwy. Ale do konkretnego silnika spalinowego potrzebny jest olej samochodowy, który spełnia wymagania producenta samochodu. O parametrach wpływających na klasyfikację powiemy poniżej. Klasyfikacja. Wszystkie oleje do silnika są podzielone na trzy główne grupy na podstawie syntetyczne. Taki olej do silnika na puszce, pudełku, jest oznaczony napisem Fully Synthetic. Baza składa się z substancji chemicznych syntetyzowanych w procesach chemicznych. Jest dobrze połączony z różnymi dodatkami, które poprawiają skład produktu. Ma właściwości ochrony czyszczenia silników spalinowych. Syntetyczny olej silnikowy nie gęstnieje w niskich temperaturach, w określonych granicach. Zachowuje właściwości eksploatacyjne nawet w wysokich temperaturach. Półsyntetyczny kompromis między mineralnym a syntetycznym. Jednak podstawą jest minerał z dużą liczbą dodatków. Ta kompozycja ma podobieństwa do syntetycznej, stąd podobne wskaźniki wydajności przy niższej cenie. Mineral na mineral. Baza mineralna jest produktem otrzymywanym w procesie destylacji ropy naftowej. Właściwości techniczne i operacyjne są gorsze od syntetycznych. Praca w wysokich temperaturach jest niestabilna ze względu na obecność naturalnych składników w jej składzie. W ujemnych temperaturach gęstnieje. W trakcie reakcji chemicznych wchodzi w interakcję z powietrzem, dzięki czemu podczas wrzenia na silniku powstają żużle. Olej silnikowy dzieli się i kategoryzuje według typu układu napędowego, silniki benzynowe, diesel, z turbodoładowaniem. Właściwości, lepkość, temperatura, cena. Podział ze względu na obszar zastosowania. Przedstawiona powyżej klasyfikacja ze względu na obszar zastosowania obejmuje trzy typy: olej napędowy, benzyna, turbodoładowanie. Jednak ostatni trend doprowadził do pojawienia się podzbioru własnych typów olejów. Wynika to z masowej produkcji silników z turbodoładowaniem, benzyna, olej napędowy. Ta klasyfikacja olejów silnikowych rozróżnia kompozycje z różnymi dodatkami. Tworzą one warunki do wydajnej pracy oleju w silnikach zasilanych określonym rodzajem paliwa. Dodatki te zapobiegają gęstnieniu i pienieniu się oleju w silnikach turbo. Odpowiedni wskaźnik jest określony w przepisach międzynarodowego standardu API, opracowanego w 1947 r. przez American Petroleum Institute. Dwie litery w języku łacińskim po nazwie normy oznaczają olej dla określonego typu silnika. Litera S Service, Silniki benzynowe, średnik S Commercial, diesel. Druga litera podanych odpowiada za obecność turbiny, a także wskazuje okres produkcji jednostek napędowych, olej jest dla nich przeznaczony. Również w olejach napędowych występuje cyfra 2 lub 4, oznaczająca silnik 2/4-suwowy. Uniwersalny olej silnikowy jest stosowany do benzyny i oleju napędowego. Klasyfikacja w tym przypadku ma podwójny standard. Przykład SF/CC, SG/CD i tak dalej. Wyjaśnienie API, benzyna. Klasyfikacja według standardu API z kilkoma wyjaśnieniami. Silniki samochodów benzynowych, SC, rozwój samochodu, silnika, przed 1964 R, SD, do 1964 do 68 R, S, do 1969 do 72 R, SF, do 1973 do 88 R, SG, do 1989 do 94, ciężka praca, SH, do 1995 do 96, ciężkie warunki pracy, SJ, do 1997 do 2000, zmodernizowane właściwości energooszczędne, SL, do 2001 do 03 roku, długa żywotność, SM, samochody, silniki, od 2004 roku, SL+, zwiększona odporność na proces utleniania. Przed wlaniem do silnika oleju innej marki należy wiedzieć, wskaźnik API jest używany tylko w porządku rosnącym. Nie zaleca się zmiany klasy powyżej dwóch poziomów. Przykład. Poprzednio używany olej silnikowy SH. Następnie następna marka będzie SJ, ponieważ skład oleju wyższej klasy jest wzbogacony o wszystkie dodatki poprzedniej. Nie zaleca się wymiany zużytego składu oleju z oznaczeniem SD. Samochody z archaicznymi silnikami spalinowymi, na SL, nowoczesne samochody. Jest to obarczone awariami, zwiększonym zużyciem części silnika. Wyjaśnienie API, diesel, klasyfikacja dla silników wysokoprężnych, CB, samochody, silniki zaprojektowane przed 1961 R. Wysokie stężenie siarki, CC, przed 1983 R. Duże obciążenie, CD, przed 1990 R. Paliwo zawiera H2SO4 w dużych ilościach, ciężkie warunki pracy, C, przed 1990 R. Turbodoładowanie, CF, do slash od 90, z turbodoładowaniem, CG4, do slash od 94, z turbodoładowaniem, CH4, przed slash po 98, wysokie standardy emisji, na rynek amerykański, CI4, pojazdy z turbodoładowaniem, jednostki napędowe, z zaworem EGR, CI4++, identyczny Z poprzednim plus dostosowanie do wysokich norm środowiskowych w USA, grupowanie według lepkości slash właściwości temperaturowych. Obecnie międzynarodowy standard typu SAE jest powszechnie stosowany dla większości kompozycji olejowych. SAE reguluje gęstość oleju, co wpływa na wybór oleju silnikowego. Olej silnikowy jest w zasadzie uniwersalny, do użytku letniego i zimowego. Ten typ oleju, standard SAE, ma oznaczenie, cyfra łacińska litera cyfra. Przykład, skład oleju 10W40W, przystosowanie do niskich temperatur, zima 10, maksymalna temperatura ujemna, przy której olej zachowuje wszystkie swoje właściwości w pierwotnej postaci. 40. Maksymalna temperatura dodatnia, która gwarantuje zachowanie użytecznych właściwości kompozycji olejowej. Liczby te są wskaźnikami lepkości, niska slash wysoka temperatura. W przypadku, gdy olej jest przeznaczony do użytku w lecie, znajduje się oznaczenie SAE 30. Liczba ta jest oznaczeniem maksymalnego dopuszczalnego reżimu temperaturowego, w którym istnieje gwarancja zachowania właściwości. Lepkość, temperatury ujemne. Limity temperatury są następujące. 0 W. Olej silnikowy stosowany jest w niskich temperaturach DO 35 stopni C, 5 W, DO 30 OC 10 W, DO 25 OC, 15 W, DO 20 OC, 20 W, DO 15 OC, lepkość, wysokie temperatury, 30, stosowanie oleju do plus 25/30 OC, 40, do plus 40 OC, 50, do plus 50 OC, 60, powyżej 50 OC. Wniosek: najniższa wartość odpowiada płynnemu olejowi, najwyższa wartość odpowiada gęstemu olejowi. Olej silnikowy 10W30 powinien być stosowany w temperaturach H20 plus 25 stopni. Standard ACEA. Ta klasyfikacja jest powszechna w Europie. Skrót jest odczytywany jako nazwa struktury organizacyjnej Europejskiego Stowarzyszenia Producentów Samochodów. Standard został wprowadzony w 1996 roku. ACEA odnosi się do eurostandardów badań fizycznych i chemicznych. Jednak od 1 marca 1998 klasyfikacja została poddana rewizji, w wyniku czego wprowadzono różne normy, które obowiązują od 01/03/00. Na tej podstawie pełna nazwa to ACEA 98. Europejski standard jest bardzo podobny do międzynarodowego API. Jednak ACEA jest bardziej wymagająca w wielu parametrach. Silnik benzynowy slash diesla jest oznaczony symbolami literowymi A lub B. Klasa A oznacza 3 stopnie zastosowania, klasa B 4. Samochód ciężarowy, jednostka napędowa z silnikiem wysokoprężnym i eksploatowany w trudnych warunkach jest oznaczony literą E. 4 stopnie zastosowania. Wartość liczbowa po literze wskazuje wymagania normy. Wyższe liczby odpowiadają bardziej rygorystycznym wymaganiom. Ogółem, olej silnikowy A3/B3 według normy ACEA ma podobne właściwości, parametry SL/CF, API. Jednak europejska klasyfikacja zakłada stosowanie specjalnych klas olejów. Powodem jest masowa produkcja w Starym Świecie samochodów z turbodoładowanymi silnikami o małej pojemności, które doświadczają dużych obciążeń. Takie kompozycje olejów samochodowych powinny pełnić oprócz głównej funkcji również ochronę elementów silnika spalinowego, a także charakteryzować się minimalnym stopniem lepkości w celu zmniejszenia strat mocy spowodowanych tarciem, poprawy efektywności środowiskowej. Na tej podstawie olej silnikowy typu A5/B5, ACEA, jest lepszy pod względem wielu parametrów niż SM/C4, API. Zmiana składu. Klasyfikacja ACEA może podlegać zmianom w zależności od konkretnej marki samochodu. Wynika to z różnych technologii stosowanych w silnikach przez europejskich producentów samochodów. W związku z tym, w przypadku określonego typu układu napędowego opracowanego przez producenta samochodów, konieczne jest zastosowanie bardziej precyzyjnych wymagań określonych w klasyfikacji. Przykład: samochody osobowe z nowoczesnymi układami napędowymi BMW, VW Group są wyposażone w zaawansowane systemy elektroniczne. Są one zgodne z normą ACEA i wymagają specjalnego składu oleju. Segment samochodów ciężarowych, diesel, ma liderów w postaci Scania, MAN, Volvo. Te pojazdy również spełniają normy i wyznaczają poprzeczkę dla najlepszych olejów. Na czele klasy samochodów elitarnych tradycyjnie stoi Mercedes-Benz. Standard ISLAC. Amerykańscy producenci samochodów, wraz z japońskimi, mają swój własny standard i klasyfikację. ISLAC. Jest on niemal całkowicie identyczny z międzynarodowym API, więc można wybrać oba. Oznaczenie dla silników benzynowych GL2, ISLAC, równe SJ, API, GL3, ISLAC, równe odpowiednio SL, API, IT. Grupa JASO DX1 jest wyróżniona osobno. Są to japońskie samochody z turbodoładowanymi silnikami wysokoprężnymi, zgodne z normą ISLAC. Oznaczenie to jest również odpowiednie dla nowoczesnych silników o wysokich standardach środowiskowych i wyposażonych w turbodoładowanie. Normy GOST.
Klasyfikacja GOST była stosowana w ZSRR, a także w krajach sojuszniczych, w których używano sprzętu w stylu radzieckim. Normy określają właściwości lepkościowo-temperaturowe, obszar zastosowania. Klasyfikacja API w ramach GOST jest oznaczona rosyjskimi literami. Określona litera odpowiada za konkretną klasę i typ jednostki napędowej. Podobnie jest z SAE. Tylko zamiast litery w zima, jest napisane rosyjskie Z. Mądry wybór. Aby kompetentnie wybrać olej silnikowy, oprócz oznaczeń kryteriów temperatury pracy samochodu, należy przestrzegać dodatkowych kryteriów. Dla nowego silnika, który nie przepracował 1/4 deklarowanego zasobu, należy wybrać olej 5W30/10W30, SAE, silnik o średniej żywotności, 25-75%, jest bardziej lojalny. Dla tego silnika można wybrać olej silnikowy typu 15W40/5W30/10W30, praca zimą, praca uniwersalna, 5W40, żywotność 75% lub więcej. Zaleca się wybór 15W40/20W40, SAE, lato, praca zimą, 5W40/SAE 10W40, SAE, uniwersalny, 5W40, SAE. I pamiętaj, wlewaj do silnika olej tylko od zaufanego producenta, dzięki temu silnik posłuży długo i nie będzie sprawiał kłopotów. A WordPress komentar Hello World.